Nie zniuszaj teraz tej trawy, ja cię proszę. Już zniuszyłeś po prostu tam, całą. Co? Szukamy? Słuchaj. Małe przypomnienie. Zobacz. To będzie. Ale nie ma ściemy, nie? Nie ma ściemy. Jasiu, znajduj. No, no, no. O, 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 o. Jaśmin. Aha, no tak, bo wy się znacie. <laughs> No, dawaj. Jaśmin, hej. Chodź, myszka, znajduj. Jaśmin, sprawdź tutaj. Sprawdź, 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 sprawdź. Alan, masz to!
Tak.
Pięknie! Brawo! Dalej! No, Jaśmin, hej, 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 misiu, Jaśminek, sprawdź. Pokaż. Alan, masz to.
Tak.
Super, brawo! O Jezu, mam ręce zmarznięte, nie mogę wyjąć, super. No, sprawdź dalej. Sprawdź. Chodź, sprawdź. Jaśmin, Jaśmin, hej, sprawdź. Sprawdź. Sprawdź, sprawdź, sprawdź. A sprawdź. Chodź dalej. Sprawdź. Super. Sprawdź. Jaśmin, super. Sprawdź. Pokaż. Dobra. Sprawdź. Sprawdź. Sprawdź, sprawdź. Pokaż. Alan.
Tak.
Masz to! Super! Bravissimo! Sprawdź jeszcze to. No, Jaśminek, sprawdź jeszcze to, myszko. Chodź do mnie. Sprawdź jeszcze to. Sprawdź jeszcze. Sprawdź. Pokaż. Pokaż. Sprawdź tutaj. Jaśmin, sprawdź tutaj. Hej, myszko, sprawdź tutaj. O, sprawdź. Jestem chyba. No, Jaśmin, a tutaj? Sprawdź tutaj. Pokaż. Pusto.
Tak!
<laughs>